Już zapakujemy się i jedziemy dalej. Śmieszny jest ten mieszkanie.
Dobrze, że nam zatrzymałem to na noc, bo byśmy mieli.
No, bardzo dobrze. No, boiler śpiewa cały noc, ale Irek skręcił. Tutaj mamy, robię śniadanie. Pokroję nasze jabłka z sadu do śniadania i oni kończą swoje śniadanie, jedzą wczorajszy makaron. Ej, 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 tam nie chodź na, na dach.
Ale ja tam znalazłam muszelkę i, i dwie spinerki.
A, no to super. Ale tam nie chodź, bo możesz zepsuć ten dach. Tutaj muzyka zaczęła się o dziesiątej wieczorem. Okazuje się, że tutaj jest dyskoteka i po prostu takie wibracje do drugiej w nocy, więc na Booking będę musiała z- poinformować inne matki, bo kurczę, jak masz dzieci, to jest męczarnie. Ale jakoś dobrze się wyspałam i uczę się po prostu odpoczywać bez, może bez z, z, zasnięcia, ale jednak moje ciało się odpoczywa. To jest bardzo fajne, to jest taka medytacja. Um, no i ogólnie wczoraj był ciężki noc z Ilią, z dziećmi, tak dużo się nauczyliśmy między sobą. Kłótni, takie frustracje i rodzinne sprawy. Co mówisz, Ina?
Bo tam są jeszcze więcej spinerek, ale bym chciała je mieć.
Pięknie tutaj widok.
Już jesteśmy.
No, już jesteśmy. Teraz idziemy do lotnisku Aeroporto. Jedziemy robić swab. Jak to się nazywa?
Włosi mówią tampone.
Jest tak śmieszne. Czyli tampony jest ten swab do nosa, żeby potwierdzić, że nie masz koronawirus. Okej, tutaj jest ten test COVID i idziemy.
Mi sa che...
No, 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 è questo, quattrocentoquarantasei.
Ah, allora io e Davina eh, siamo, abbiamo un numero.
czterysta czterdzieści pięć.
Gavina Ciara, quattrocentoquarantacinque.
Ah, quattrocentoquarantacinque.
Ireneo Frirek Ciara?
Sì.
Indirizzo email, per favore.
Okej, kochani, jest taka sprawa, że oni chcą, że wy robicie test na COVID.
Chodźmy! Mama, możemy Na schody i z powrotem?
Możecie iść, poczekajcie. A chcecie, poczekaj, chcecie robić test?
Nie.
Ja trochę chcę, a trochę nie chcę. Chodź.
Ma, mamy powiedzieć, że nie będziecie robić?
No.
Okej, będziemy was...
Nie chcę na królika.
No to będziemy was bronić, okej? To idziemy z tatą. Tam Irek stoi w kolejce z Iną, z Ilią i z New i z Noah. Noah jest tutaj ze mną. Ja mam go zabrać teraz z powrotem tam, bo mają wszystkie robić test covidowy. Bo każdej osoby, która chodzi do tej hali, gdzie będziemy ćwiczyć jiu-jitsu, to mają robić test. A dla mnie to jest, ja wiem, dla Irka to jest bardzo trudne, bo on jest bardzo przeciwko. Ja po prostu obserwuję, jak daleko jesteśmy w stanie pójść. Jeszcze testujemy dzieci, jeszcze gadanie o szczepionki dzieci. I nie, ja nie do końca rozumiem naszego świata w tym momencie. Ja nie, nie rozumiem, ale widzę, że jeżeli kogo, cokolwiek chcesz doświadczyć albo zaangażować w świecie i być członkiem społeczeństwa, no to znajdziesz te pułapki wszędzie. My już tutaj jesteśmy, już pieniądze nie dostaniemy z powrotem. Dzieci nie będą mogli chodzić do tej hali, gdzie my ćwiczymy, więc będą musieli być na zewnątrz, a my w środku, więc to wszystko się robi, to miał być jeden test, a teraz to się robi test co drugi dzień, a jeszcze dzieci testują i to jest cały czas taki coś.
Ten test nie boli.
Tak?
No, ale a to nie jest, że wkładają ci do nosa, tylko po prostu musisz ssać taką gąbeczkę i wmawiają ci, że to smakuje jak czupa chups i potem to, potem to wyciągasz i skończone.
Dla mnie i dla taty to jest po prostu ten fakt, że miał być jeden test dla nas. Nawet na początku nawet nie było gadka o testów, jak płaciliśmy. Później jeden test, a później wiesz, teraz co drugi dzień, a później teraz test dla was. Wiesz, to się robi po prostu, nie wiem, i tak to działa manipulację, że cały czas trochę więcej i my po prostu jesteśmy zmęczeni tego.
Ale no, jeszcze musi przyjść.
No wiem. Ale ona, ja nie, nie widzę tego, nie widzę, że on by tam poszedł.
Nie.
Obserwuję i trudno być członkiem społeczeństwa w tym momencie, jak wszędzie chodzą w maseczki i testy i szczepionki i po prostu zaczynam widzieć, że to jest...
Teraz teraz.
Jak wam poszło?
No bo mała jeszcze musi, bo my już...
Widzisz, i nam to nie boli, to jest fajne.
No, to tak jak gąbka tu.
Nie, wcale nie.
Co masz, Idek? Dostałeś? Noah.
No a Ciara, B J J.
Wszyscy mają swoje, okej. Idziemy do naszej hotelu.
Dobra, to teraz tak, to do kieszeni.
No. Do foteli, do foteli. No, taki dzień.
Patrz, mamo.
Co? No, widzę.
Mi piacciono questi. Qui sono i sei che ho fatto più velocemente.
Już jesteśmy na miejscu. To było intensywne znaleźć.
And this is uh, for you and for Davina.
Okay. Każdy dostaje.
Okay, welcome to uh, B J J Summer Week.
Każdy dostanie.
Um, here's the five bags for, for you.
Thank you.
In each of them, there is a way to hang the badge, uh, one bus ticket, um, a, a little bit, uh, a little bit information of the city around us. Okay, but uh, you can get much more information here outside.
Czekaj, na razie.
Uh, yeah, they're gonna help with if you want to go travel and visit someone. Yeah.
Mama, twoja torba.
Dziękuję. Możesz tam chować twoje skarby, co?
Proszę. Okej, okay, teraz decyzja.
A ja tutaj mam własną szafeczkę na piętrze.
Uh, who's going, who's staying, who's going? Let's unload the car, let's let's do the doctors and let's go to the beach.
Jak tam?
Good.
To jest nasz apartament.
Super view.
Mamy tutaj na placu.
Ty tam będziesz robaczku z nimi?
Okej. Mamy. A. Jesteśmy.
Idę do auta, nosi rzeczy. Kto, kto idzie ze mną?
Może.
Potrzebuję silnego człowieka.
Czyli na pewno nie ja.
Wszystko wam tłumaczę potem, ale teraz idziemy na plażę, na lody, na pizzę. Długa historia, ale wszystko wam opowiem, bo dzisiaj był taki dzień męczący, smutny <laughs> dla mnie. Ech, e, no, męczący jest ten cały COVID. To za każdym kroku musimy badanie lekarskie, COVID, COVID, nos, dzieci, COVID, więc to jest po prostu... Ale dzieci są szczęśliwe, bo teraz jest lody, więc...
Dobra, kto chce co?
Ja też. Ja chcę sorbeta.
Raz, dwa, trzy,
Jakie?
Ja pana kota.
cztery.
A ja też, albo ja też, bo chciała sorbeta.
Dobra, pan... Ale...
Ja pana kota.
Okej, jedną pana kota?
Piccoli, panna cotta, ile?
Fa.
Lo volete nel cono? Sì.
Bo ja.
Sì? Allora, cono. Ile, ile? Kto chce panna cotta?
Ja.
Internazionalità.
Jego
My chcieliśmy jeść tylko inne miejsce, ale
Segregacja sanitarna.
no jak? No to,
Dla tych, którzy wierzyli, że to jest tylko teoria spiskowa, to już można powiedzieć, że nie jest teoria spiskowa, bo już jest segregacja sanitarna i do restauracji się nie wpuszczą, jak nie masz szczepionek.
to się nazywa Green Pass, a mówią ci państwo macie Green Pass. My co?
Segregacja sanitarna.
No, czyli my nie możemy siedzieć w środku.
Wrócili Włosi do czasów Mussoliniego.
No. Bo jak siedzimy w środku, musimy mieć szczepionkę. I więc musimy znaleźć restaurację, w której nie musimy siedzieć w środku.
Siadaj, Niuki, siadaj, siadaj, siadaj.
Może siedź, siedź na pupie, no.
Ja chcę,
I to jest,
Czyli Krzysiek by mógł.
nagrywała.
no, to jest dla nas, to jest, ja się czuję, to jest zupełnie inne Sardynia niż dwa lata temu. I jest tak przykre. I ja jestem po tej obóz, jestem gotowa, żeby wracać do domu, bo mi się tak, ja nie chcę targać i wiesz, chyba że po prostu na, na plażę i bo każdy sklep, maseczka, maseczka. Byliśmy w Decathlonu i dziesięć razy ktoś nam przypominało, a w Polsce nie mamy taki problem w ogóle. Nikt nas nie zwróci uwagi, więc
Może dlatego, że w Polsce jesteś sławna.
W Polsce w Decathlonie y, też się przypierdalał jakiś frajer kiedyś.
raz, ale na samym początku.
Na samym początku pandemii.
No ale teraz już wszyscy wiedzą, odbier- obudzili się wszyscy w Polsce. Ja nigdy nie dostanę żadnego przypominania w Polsce w ogóle, a ludzie chodzą bez maseczki wszędzie, a teraz tutaj we Włoszech to je, je, jest mi im przykro po prostu. Naprawdę to jest przykre. O.
Ja zastępuję to.
Normalnie się siądź nogami, tak chciałaś pić, tak? No już ci dajemy wodę.
Woda i piwo.
Pracy.
To jest nasza ulica i tutaj mieszkamy. I to są moje dzieci, które biegają wszędzie. Co on krzyczy?
Nie wiem. Chcę, żebyśmy my poszli pod fotel.
Aha. Sto jeden. Ale wy macie pamięć. To jest nasze mieszkanie. No.
Tu jestem!
I szukaj. Szukaj, szukaj.